W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem twoim.
Witam Was, kochane dzieci, zwłaszcza ministrantów, bo jest dzisiaj wyjątkowa uroczystość Chrystusa Króla. W tej mszy świętej polecam świętej pamięci Edwarda Krasnodębskiego w szóstą rocznicę śmierci. A teraz uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni. Spowiadam się Bogu. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Czytanie z księgi proroka Daniela. Patrzyłem w nocnych widzeniach, a oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed Niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską. A służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie Jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a Jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg króluje, pełen majestatu. Pan Bóg króluje, pełen majestatu. Pan króluje, oblókł się w majestat. Pan odział się w potęgę i nią się przepasał. Tak świat utwierdził, że się nie zachwieje. Pan Bóg króluje, pełen majestatu. Twój tron niewzruszony na wieki, Ty od wieków istniejesz, Boże. Świadectwa Twoje bardzo godne są wiary. Twojemu domowi przystoi świętość po wszystkie dni, o Panie. Pan Bóg króluje, pełen majestatu.
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Jezus Chrystus jest świadkiem wiernym, pierworodnym umarłych i władcą królów na ziemi, tym, który nas miłuje i który przez swoją krew uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił nas królestwem i kapłanami Bogu i Ojcu swojemu. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Oto nadchodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko i wszyscy, którzy go przebili, i będą go opłakiwać wszystkie pokolenia ziemi. Tak. Amen. Jam jest Alfa i Omega, mówi Pan Bóg, który jest, który był i który przychodzi, Wszechmogący. Oto słowo Boże.
Na Alleluja, na Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Piłat powiedział do Jezusa: Czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: A więc jesteś królem. Odpowiedział Jezus: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie,
Jak jeszcze coś się W ogóle też dramat, nie? Cały czerwony by był i koniec ze mną. Ale moi kochani, chcę pierw, aby się nasz kleryk drogi przedstawił.
Ja jestem klerykiem roku czwartego i nazywam się Marek.
Marek. I poprosiłem dzisiaj Marka, aby, słuchajcie, chociaż przez moment opowiedział nam o seminarium. Ale tak najbardziej, wiecie, co nas ciekawi? Jak wygląda dzień w seminarium. Teraz możecie troszeczkę sobie usiąść, bo ja też sobie usiądę. Poproszę Marka, kleryka, aby opowiedział nam, jak wygląda dzień od początku do końca.
Ojej. Najpierw budzimy się strasznie wcześnie. Może zgadniecie, o której godzinie się możemy budzić, taki kleryk, no to wiecie. Więc takie trochę wymagania są postawione przed nami, więc proszę.
O 5:00?
No aż tak wcześnie nie, trochę później.
7:00?
To już za późno, to już my dawno działamy.
O 6:00.
No, szósta. O 6 godzinie. Najpierw jak wiecie, jak to trzeba wstać, wszystkie rzeczy ogarnąć. No i później o godzinie 6, gdzieś tak około 15 po 6, rozpoczynają się tak zwane modlitwy poranne. A mianowicie są to takie w ciszy, zbieramy się w kaplicy i rozmyślamy w oparciu o Pismo Święte. Tutaj możecie nie wiedzieć, jak to wygląda. Jak jesteśmy zaspani, jak tak wcześnie wstajemy, to w oparciu o Pismo Święte to wygląda tak. No ale też niektórzy, którzy mają siły, jeszcze są już oczy otworzą, to otworzą Pismo Święte też, czytają i rozmyślają. Ale no, jest ciężko naprawdę. A później jest msza święta, oczywiście główny punkt dnia, główny naprawdę. I później jest śniadanie. Tak jak każdy kleryk też musi coś zjeść. Chociaż po mnie to może nie widać. A później mamy wykłady. Wykłady tak jak w każdej innej wyższej uczelni. Takie pięciogodzinne z reguły. Trwają gdzieś tak do godziny 13. Później mamy obiad i czytanie Pisma Świętego. Bo kleryk, tak jak każdy ksiądz, musi znać Pismo Święte. I przez 6 lat, jak nasza formacja, nasza nauka w seminarium trwa, przeczytamy to Pismo Święte przynajmniej z kilka razy. Tak, żeby zapamiętać fragmenty te najważniejsze i całość jakoś wiedzieć, mieć w pamięci. Później jest na przykład dzień we wtorek, jest taki dzień dla nas pokutny, gdzie przyjeżdżają do nas księża specjalni do tego przeznaczeni i możemy się wyspowiadać. I raz w tygodniu przynajmniej właśnie jest taki dzień, że możemy się wyspowiadać. No i później jest obiad, a po obiedzie jest taki czas, który nazywamy studium małym. I zgadnijcie, co wtedy my robimy, co możemy robić.
Czytać książki?
Tak, między innymi. No i też różne rzeczy inne możemy robić, tylko musimy zachować ciszę, żeby naszym innym współbratom dać warunki, żeby też mogli się uczyć czy modlić się. Dlatego musimy bardzo cicho być, na paluszkach chodzić. A później mamy studium już takie ścisłe, takie wielkie.
Teraz przyjdą do ołtarza kandydaci na ministrantów.
Klaudiusz Koniecko. Kaj Pierczyński. Grzegorz Gulnau.
Jestem.
Paweł Kuldanek. Michał Kasicki.
Jestem.
Michał Łuszczek. Kacper Lemańczyk.
Jestem.
Jan Kaczerski. Drogi księże proboszczu, w imieniu tych chłopców proszę Cię o dopuszczenie ich do służby liturgicznej oraz o udzielenie im błogosławieństwa Bożego. Są świadomi tej wielkiej godności, przygotowali się do tej godności przez dłuższy czas, zostali także o tym pouczeni. Dlatego teraz w Twoim imieniu chcę zwrócić się do chłopców. Kochani chłopcy, uznając wasze szczere pragnienia, dopuszczamy was do pełnienia służby ministranta w zgromadzeniu liturgicznym na chwałę Boga w Trójcy Jedynego.
Niech będą dzięki.
Podejdźcie do siebie. Jako znak dopuszczenia was do służby otrzymaliście komże, za chwilę otrzymacie kołnierze, strój liturgiczny ministranta, który teraz uroczyście poświęcimy. Módlmy się. Boże, cały świat, który stworzyłeś, jest pełen Twojej chwały. Prosimy Ciebie, pobłogosław te szaty, komże i pelerynki, które będą nosić ministranci podczas sprawowania liturgii i odprawiania nabożeństw. Niech te białe komże przypominają im, że są wezwani do naśladowania Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, który na górze przemienienia ukazał się apostołom w szatach białych jak śnieg. I niech będą znakiem trwania w Jego łasce i nadziei życia wiecznego. Natomiast te kolorowe pelerynki przeznaczone na różne obchody roku liturgicznego niech wyrażają radość ze służenia Tobie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Drodzy ministranci, wyrażając wolę pełnienia posługi ministranckiej w naszej parafii, proszę Was, abyście wobec zgromadzonych tutaj ludzi złożyli swoje ślubowanie.
Ja Klaudiusz. Ja Grzegorz. Ja Michał. Ja Kacper. Ja Paweł. Ja Jan.
Ja Michał. Ja Paweł.
Dziękuję Chrystusowi Panu za łaskę powołania ministranckiego. Przyrzekam święte czynności ministranckie wypełniać pobożnie, gorliwie i radośnie, na chwałę Bożą i dla dobra wspólnoty parafialnej. Święty Dominiku Savio, módl się za nami. Amen.
Przepełnieni wdzięcznością za dar powołania do służby Bożej, zanieśmy nasze błagania przez Jezusa Chrystusa.
Ojca Świętego, biskupów, prezbiterów i diakonów, aby wsparci światłem Ducha Świętego byli dla nas wzorem wypełniania Bożego powołania. Ciebie prosimy. Módlmy się za opiekunów, lektorów, ministrantów i kandydatów, aby zawsze z radością odpowiadali na wezwanie Pana. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych rodziców, nauczycieli i wychowawców, o błogosławieństwo dla ich trudu i poświęcenia. Ciebie prosimy.
Módlmy się za młodzież całego świata, aby zawsze szukała tego, co w górze, nie tylko tego, co jest na ziemi. Ciebie prosimy. Módlmy się za przyjętych dziś do służby przy ołtarzu pańskim, aby podołali nowym obowiązkom i dotrzymali swoich przyrzeczeń. Ciebie prosimy. Módlmy się za całą naszą wspólnotę, byśmy w Eucharystii znajdowali prawdziwą siłę i moc w dążeniu do świętości. Ciebie prosimy.
Wszechmogący wieczny Boże, wysłuchaj próśb zgromadzonej tutaj wspólnoty, udziel nowo przyjętym ministrantom wytrwałości w radosnym wypełnianiu służby przy Twoim ołtarzu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało, z soku wielu winnych gron pochodzi. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy was, ofiara. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy was, ofiara. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. O pasterzu, zgromadź w jednej swej owczarni zabłąkane owce, które giną. Jeden Kościół zbierz na nowo i przygarnij, byśmy jedną stali się rodziną. Jak ten chleb, co złączył jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Jak ten chleb, co złączy złote ziarna, tak niech miłość złączy was, ofiara. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Tego objąć nie może. Ja próg mizerny przed Twą możnością z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja próg mizerny przed Twą Z wojskiem aniołów. Tu Stwórcę swego z wiarą wyznaj, kocham serdecznie, pokłon oddaj. Cieszę się wielce z Twej boskiej chwały, niech Ci się kłania śpiewem świat cały. Cieszę się wielce.
Zostaliśmy włączeni do grona ministrantów, którym chcemy poprzez służbę przy ołtarzu umacniać naszą wiarę. Dlatego chcemy podziękować wszystkim, którzy przygotowali nas do tej posługi. Dziękujemy naszym księżom, księdzu proboszczowi, księdzu Tomaszowi i księdzu Robertowi za przygotowanie nas, ale przede wszystkim za świadectwo wiary. Dziękujemy naszym kolegom ministrantom i lektorom, którzy towarzyszyli nam przez cały okres przygotowań, służąc zawsze dobrą radą. Dziękujemy rodzicom i dziadkom, którzy jako pierwsi przyprowadzili nas do kościoła, którzy opowiadali nam o Panu Jezusie i którzy dopingowali nas w przygotowaniu się do pełnienia funkcji ministranta. Bóg zapłać.
Gratuluję wam, siostry i rodzicom, że dwa razy możecie podejść do rodziców. Ukochajcie. Pan z wami.
I z duchem.